Brunetki, blondynki, ja wszystkie was dziewczynki zapraszam do remizy, lubię wieczorne treningi. Rozlały się drinki, a Ania ściąga stringi. Z backstage'u woła Kasia, mam na szyi ślady szminki.
Ty dobre.
Zajebiste, zajebiście.
Widzisz to? Widzisz to?
Piona, piona, Zajebiście, zajebiście.
Piona. Dobre, co? Ale ukręcimy hita, nie?
Robimy to, robimy to.
Czekaj.
Robimy to jak nic.
Jeszcze raz, jeszcze, raz.
Jeszcze raz.
Dawaj, dawaj.
Dobra.
Brunetki, blondynki, ja wszystkie was dziewczynki zapraszam do remizy, lubię wieczorne treningi. Rozlały się drinki, a Ania ściąga stringi. Z backstage'u woła Kasia, mam na szyi ślady szminki.
Kurde, ale puja! Aż nie można przestać tańczyć. Ja cię kręcę.
Co? Jeszcze raz?
Jeszcze raz!
Dawaj!
Dawajcie!
Brunetki, blondynki,
Ja wszystkie was dziewczynki zapraszam do remizy, lubię wieczorne treningi.
Rozlały się drinki, a Ania ściąga stringi. Z backstage'u woła Kasia, mam na szyi ślady szminki.